Co się dowiedziałem na temat misji na plaży Vice Point, czyli Race Bandit się nazywa, czy jakoś tak, z tą furgonetką. Że wersji na PlayStation 2 ta furgonetka może się nigdy nie pojawić. W tym może wtedy być problem, co przeczytałem, że jakieś błędy i to ta furgonetka na PlayStation 2, bo właśnie to jest wersja na PlayStation 5, no ale z PlayStation 2, tak? I tutaj przeczytałem, że ta furgonetka właśnie na Vice Point, na tej plaży z pierwszego miasta, podobno tej wersji niektórych się ona nie pojawia. To jeżeli taka jest prawda, no to może być problem jej wykonaniem, bo musi być ta furgonetka, żeby móc tą misję zrobić. Ale wiemy tylko, że patrzałem, zrobiłem też zapis wstecz i sprawdziłem, oczywiście tej furgonetki nie ma. Kilka razy przeszukiwałem i w ogóle ani razu się ona nie pojawiła. Sprawdzałem wszędzie i okazało się, że rzeczywiście nie ma tej furgonetki. Cały czas przeszukiwałem i nie ma tej furgonetki w ogóle, nie? To może być jedyny problem z zrobieniem tej misji, ale co zrobić?